Szanowni Państwo, dzisiaj wracam z tematem, który omawiałam już dużo, dużo wcześniej, czyli tak zwana dyrektywa budynkowa, dyrektywa E P B D, dyrektywa o efektywności energetycznej budynków. Dlaczego o niej mówię? Dlaczego ona jest tak ważna? Dlatego, że będzie dotyczyła każdego z Państwa. To znaczy, polityka klimatyczna wchodzi do budynków, polityka klimatyczna jest rozszerzana na budownictwo, oczywiście w ramach całego pakietu Fit for pięćdziesiąt pięć, czyli ograniczenia emisji gazów cieplarnianych o pięćdziesiąt pięć procent do dwa tysiące trzydziestego roku. Na horyzoncie koniec pieców na gaz, koniec pieców na węgiel, koniec pieców na olej opałowy. Dlaczego ten temat wraca? Dlatego, że na poziomie Unii Europejskiej osiągnięto wstępne porozumienie między Parlamentem Europejskim a Radą. No i oczywiście porozumienie teraz wymaga formalnego zatwierdzenia przez Parlament Europejski, przez Radę, a następnie po takim formalnym zatwierdzeniu, po zakończeniu tej procedury, nowe przepisy zostaną opublikowane w Dzienniku Ustaw Unii Europejskiej, no i oczywiście następnie wejdą, wejdą w życie. Czego dotyczy ta dyrektywa i dlaczego jest tak ważna? To porozumienie, które zostało wypracowane, po prostu jak gdyby uregulowywuje już dokładnie te wszystkie daty, o których mówiliśmy wcześniej, czyli między innymi to, kiedy wejdą zeroemisyjne budynki, kiedy zostaną wycofane paliwa kopalne i tak dalej. No i ja dla Państwa zrobiłam takie krótkie podsumowanie tego, co się zmienia i tego, co, co po prostu będzie wchodziło w życie, bo nie ma co się oszukiwać, to zatwierdzenie na poziomie Parlamentu Europejskiego i Rady to jest po prostu formalność, bo takie po prostu poparcie również wśród polityków Unii Europejskiej dla takich rozwiązań jest. Oczywiście Unia Europejska uzasadnia to tym, że budynki są wysokoemisyjne i tak dalej, że zanieczyszczają środowisko, że ograniczenie emisji z, budyn- z budownictwa po prostu przyczyni się do tego, że emisyjność będzie mniejsza i tak dalej, i tak dalej. Natomiast z drugiej strony nikt nie liczy kosztów, które będzie trzeba ponieść w związku z tym, że taka dyrektywa wejdzie w życie. No i pytanie, czy Polska na taką dyrektywę jest przygotowana? Oczywiście, że Polska nie jest przygotowana, że Polaków nie stać na takie wymogi, które są tutaj zaproponowane. No i idę po kolei, co tutaj się znajduje. Wprowadzenie paszportów budynkowych. Krótko mówiąc, ustanowienie krajowego systemu paszportów renowacji budynków w celu ukierunkowania właścicieli budynków na etapowe renowacje zmierzające do realizacji budynków bezemisyjnych. To znaczy celem Unii Europejskiej jest ustanowienie, stworzenie bezemisyjności budownictwa, a paszporty budynkowe będą wprowadzone po to, żeby raportować, w jakiej, jak z klasy do klasy efektywności energetycznej po prostu dany budynek przechodzi.
I zaraz o tych klasach efektywności energetycznej również coś więcej powiem. Świadectwa charakterystyki energetycznej, no to Państwo już pewnie wiecie, bo one weszły w życie w kwietniu tego roku. To są świadectwa, które mm, będą miały wspólny unijny wzór, one już weszły w życie i one są konieczne między innymi po to, aby sprzedać lub wynająć budynek, mieszkanie i tak dalej. Koszt takiego świadectwa to jest kilkaset złotych. No i to jest jeden też z elementów tej, tego, tej dyrektywy. Zakaz paliw kopalnych do ogrzewania domów, no i to jest ważna, bardzo już niedługa data, to znaczy dotacje na instalacje samodzielnych kotłów zasilanych paliwami kopalnymi zostaną wstrzymane od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czyli jak jeszcze trwały dotacje na piece gazowe i tak dalej, te wszystkie dotacje zostaną po prostu wycofane. Zakaz kotłów na węgiel, gaz, olej opałowy, całkowite wycofanie tych kotłów zasilanych paliwami kopalnymi do dwa tysiące czterdziestego roku. Czyli od dwa tysiące czterdziestego roku żaden budynek nie będzie mógł być zasilany węglem, gazem, olejem opałowym. Może się Państwu wydawać, że to jakaś odległa perspektywa. Nie, to nie jest odległa perspektywa, czyli jeśli ktoś dzisiaj instaluje sobie piec na paliwo kopalne, to niech się dobrze nad tym zastanowi, bo to jest jednak długoterminowa perspektywa. Przymusowe remonty budynków. O tym się chyba najmniej mówi, czyli ustanowienie krajowego planu renowacji budynków. Co to oznacza? To oznacza, że generalnie, tak jak w przypadku Polski, każdy budynek będzie musiał zostać wyremontowany, każdy budynek będzie musiał podnosić swoją klasę efektywności energetycznej. No bo również dyrektywa ta wprowadza klasę efektywności energetycznej od A do G. To będzie tak podobnie funkcjonowało jak z systemem sprzętu A G D. O co chodzi? Chodzi o to, że budynki A to są budynki zeroemisyjne, budynki klasy A są budynki zeroemisyjne, no a budynki klasy G, no, G no to są najbardziej, najbardziej emisyjne budynki, w których znajdzie się piętnaście procent krajowych zasobów budowlanych o najgorszej charakterystyce. No i oczywiście każdy, każda klasa będzie musiała podnosić swoją efektywność energetyczną i przechodzić do klasy wyżej. I tak na przykład e, budynki G będą musiały podnieść swoją klasę efektywności energetycznej do klasy F najpóźniej do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Potem klasy efektywności budynków F będą musiały podnieść swoją efektywność energetyczną do klasy E do dwa tysiące trzydziestego roku. No i tak dalej, i tak dalej. To jest wszystko oczywiście dokładnie w tej dyrektywie opisane. No pytanie tylko brzmi, kto za te przymusowe remonty będzie płacił, kto będzie to finansował. No bo niestety może się okazać tak, że będą zmuszeni również do tych remontów osoby, których po prostu na to nie stać. I nie ma co się oszukiwać, jeśli kogoś nie stać na to, żeby wyremontować swój dom, bo oczywiście celem każdego właściciela jest Jak najmniejsze zużycie energii, jak najmniejsze koszty ogrzewania, więc każdy dba o ten budynek, ociepla go, wymienia okna i tak dalej, prowadzi te remonty. No ale są sytuacje, w których nie ma takiej możliwości, a co więcej, dyrektywa wprowadza również wymogi, e, jeśli chodzi o sposób przeprowadzania tych remontów, które nie zawsze ze zdrowym rozsądkiem muszą mieć e, wspólnego e, zbyt wiele, dlatego że na przykład wprowadza się obowiązkową fotowoltaikę. Wprowadza się tą obowiązkową fotowoltaikę e, na budynkach, e, które już istnieją i na budynkach nowych. To znaczy każdy nowy budynek będzie musiał mieć energię z energię słoneczną, natomiast te istniejące również będą musiały zaopatrywać się w taką energię, gdzie sami Państwo pewnie zdajecie sprawy, sprawę, że no nie na każdym budynku jest sens instalowania takiej instalacji, że być może dla kogoś lepszą perspektywą jest inna, inne źródło energii niż właśnie energię, energia ze słońca, która, jak Państwo wiecie, jest oczywiście pogodozależna i jak Państwo wiecie, jest też, można też ją zastąpić po prostu innym źródłem energii. To, co wprowadza też ta dyrektywa, to zeroemisyjne budynki i to jest już perspektywa dokładnie nakreślona, czyli zeroemisyjne budynki e, prywatne od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, czyli oczywiście sposób budowy, sposób instalacji, e, ogrzewania tego budynku i tak dalej. To wszystko ma być zeroemisyjne, czyli pompa ciepła, e, zeroemisyjne źródło energii, obowiązkowa fotowoltaika i wiele, wiele innych wymogów, które również będą doprecyzowane, bo ja przypomnę, że to jest dyrektywa, więc dyrektywę trzeba na poziom krajowy implementować i jest tutaj pewnego rodzaju możliwość państwa członkowskiego, żeby sobie tutaj w różny sposób te, te wymogi rozszerzać, zwężać i tak dalej. Co ciekawego znajduje się również w tej dyrektywie, na przykład budowanie okablowania punktów ładowania samochodów elektrycznych i miejsc parkingowych dla rowerów stanie się normą dla nowych i poddawanych renowacji budynków, co ułatwi dostęp do infrastruktury ładowania i przyczyni się do realizacji ambitnych celów klimatycznych Unii Europejskiej. Czyli w Państwa blokach mieszkalnych, które będą poddawane renowacji, będą już musiały być zainstalowane ładowarki do <laughs> samochodów elektrycznych. Nawet mimo tego, że być może w Państwa budynku mieszkalnym w jakiejś mniejszej miejscowości po prostu nikt nie ma nawet samochodu elektrycznego, no ale tak czy inaczej takie koszty Państwa wspólnota mieszkaniowa będzie musiała ponieść, dlatego że, e, dlatego że jest taki wymóg, mimo tego, że żaden na przykład z mieszkańców tej wspólnoty mieszkaniowej po prostu nie ma e, auta elektrycznego, no ale temu właśnie służy realizacja ambitnych celów klimatycznych Unii Europejskiej. Dlaczego uważamy, że ten temat jest bardzo ważny? No dlatego, że koszty tych wszystkich absurdalnych w dużej mierze zapisów po prostu będziecie Państwo ponosić Osobiście będziecie Państwo ponosić je z własnych oszczędności. Do wielu rzeczy możecie Państwo zostać przymuszeni, bo może się okazać, że na przykład nie przejście z klasy efektywności energetycznej od takiej z klasy G do klasy F będzie się wiązało z jakimś mandatem, będzie się wiązało również na przykład odbiorem możliwości mieszkania w tym budynku, to znaczy zakazem użytkowania takiego budynku i tak dalej. Ja nie wiem, jakie będą kary, ale najpewniej, żeby <laughs> zrealizować te postulaty, no jakieś kary, sankcje muszą zostać wprowadzone. Także jest to bardzo niebezpieczna sytuacja, bo też za te remonty będą dotykały, ta dyrektywa dotknie właśnie najuboższych, najstarszych, tych, którzy mają najtrudniejszą sytuację finansową i którzy będą po prostu musieli te wymagania realizować. Z takich ciekawostek muszę Państwu przyznać, że z danych, bo oczywiście zakaz paliw kopalnych dwa tysiące czterdziesty rok, zupełny zakaz paliw kopalnych do ogrzewania budynków. Dwa, y, przypomnę, że w Polsce e, ciepło e, było produkowane w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku z w siedemdziesięciu, ponad siedemdziesięciu procentach z węgla. E, kolejne dziesięć procent to gaz ziemny i kolejne pięć procent olej opałowy. To znaczy ogrzewanie budynków w Polsce jest oparte no, w zdecydowanej większości na, na paliwach kopalnych i nie da się tego odwrócić w perspektywie pięciu, dziesięciu czy piętnastu lat. To jest, to, to, to jest właściwie wybór przed tym, żeby zamarznąć, <laughs> zamarznąć albo, no, albo dostosować się, albo po prostu wycofać się, tak, z tych, z tych niekorzystnych rozwiązań, dlatego że, jak Państwo wiecie, ta polityka klimatyczna to nie jest tylko budownictwo, to jest oczywiście jeszcze transport drogowy, to jest oczywiście E T S dwa, który wprowadza zaszyty podatek też w paliwie kopalnym, czyli nie dość, że ono zostanie wycofane do dwa tysiące czterdziestego roku, no to się okazuje, że jeszcze do tego dwa tysiące czterdziestego roku Państwo jako osoby użytkujące w większości, spodziewam się również we własnych domach, paliwa kopalne, będziecie płacić taki zaszyty podatek, będziecie go płacili, będziecie Państwo płacili ten zaszyty podatek w cenie paliwa w transporcie i jeszcze pewnie w wielu, w wielu obszarach, które są po prostu zaszyte, o których Państwo też nie wiecie, bo przecież za energię elektryczną też płacicie więcej w związku z tym, że jest ona w systemie E T, E T S. To tyle na dzisiaj. Jeśli będą jakieś pytania, to chętnie odpowiem. Powiem też również, że we Włoszech jest duży sprzeciw wobec tej dyrektywy, bo właśnie tam odbywają się protesty w związku z tym, że te przymusowe <laughs> remonty po prostu są zbyt kosztowne dla Włochów, gdzie budynki są mało efektywne energetycznie, gdzie jest duża utrata energii. No i oczywiście przypominam również, że na te wszystkie założenia zgodził się premier Morawiecki w dwa tysiące dwudziestym roku, w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku, zgadzając się na ograniczenie emisji gazów cieplarnianych o pięćdziesiąt pięć procent do dwa tysiące trzydziestego roku.
No i spodziewam się, że nowy rząd nie będzie się chciał wycofywać również z tych zapisów albo cokolwiek renegocjować w tym aspekcie, a prawdę powiedziawszy, powinien to uczynić.
Konfederacja, wolność i niepodległość.